W małej wiosce otoczonej gęstymi lasami mieszkał czarodziej o imieniu Eryk. Znany był z niezwykłych umiejętności, które jednak często budziły strach w sercach mieszkańców. Mimo to Eryk żył w samotności, z dala od ludzi, spędzając dni na badaniu tajemnic natury. Pewnego dnia do wioski dotarła wiadomość o potworze, który terroryzował okoliczne tereny. Mieszkańcy, przerażeni i bezradni, postanowili poprosić czarodzieja o pomoc. Eryk, widząc ich strach, postanowił zaryzykować. Wyruszył do lasu, gdzie potwór miał swoje legowisko. Po długiej wędrówce znalazł bestię, okazała się być niegroźnym smokiem, który był jedynie głodny i zdezorientowany. Eryk, używając swoich magicznych umiejętności, stworzył dla smoka magiczną karmę, która go uspokoiła. Z pomocą czarodzieja, smok znalazł nowe miejsce, gdzie mógł żyć w pokoju. Mieszkańcy wioski, widząc, jak Eryk uratował ich przed niebezpieczeństwem, zaczęli go szanować i zapraszać do wspólnego świętowania. Od tej pory Eryk nie był już samotny, stał się przyjacielem wioski, dzieląc się swoją wiedzą o magii i naturze. W ten sposób czarodziej zyskał miejsce w sercach ludzi, a potwory, które wcześniej budziły strach, stały się symbolem przyjaźni i zrozumienia.